Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku. Kupuję wszystkie auta w GTA Online. Zobaczcie sami. Uzbieraliśmy już dwa poziomy najbogatszych, znaczy może tak, najdroższych aut w GTA Online. Chodzi mi o auta głównie z Legendary Motorsport. To jest pierwszy poziom, oczywiście on się zaczyna od Pipistrello, to jest najbogatsze auto, a teraz sobie lecimy jeszcze szybciutko, Lester nie teraz, sobie lecimy jeszcze szybciutko na poziom trzeci klubu nocnego i chcę wam pokazać również, co tam się uzbierało. Tylko fajnie by było, jakby szybciej się to ładowało. Dobra, jesteśmy na B3. I zobaczcie sami, B3 jest również całe zapełnione dobrymi super samochodami. To są po prostu najdroższe, według mnie to są najdroższe auta w GTA Online. Oprócz właśnie tego Debauche GTS, chyba on jest z nowej aktualizacji, jest również o nim odcinek. On bodajże kosztuje 1 600 000 ileś tam tysięcy. Ale moim zdaniem on też tutaj zasługuje na właśnie bycie pomiędzy tymi najdroższymi autami, ponieważ jest bardzo dobry. Dobrze się nim jeździ. A my zamawiamy kolejne auto, kupujemy kolejne auto, nie wiem, które to już jest z kolei, ale nasza kolekcja powoli się zapełnia. Mamy Pipistrello, LM, Torero, tak i tak i tak, już nie będę wymawiał, i taki, i taki, i Tyrusa. Ostatni samochód, który kupiliśmy, to jest Grotti Stinger TT. O tym oczywiście również jest na moim kanale Maxa odcinek. Kolejny to będzie Ocelot XA21 za 2 375 000. Nigdy nim jeszcze chyba nie jeździłem, albo jeździłem i nie pamiętam. Maksymalna prędkość spoko, przyspieszenie mega, hamowanie może być i przyczepność też jest spoko. Ja nie lubię, jak jest na maksa przyczepność. Zamówimy go sobie, a może pomarańczowe, a nie, żółtego zamówimy, dobra. I tak, oczywiście standardowo, no tu do klubu nocnego, ale B2 jest już pełne, B3 jest pełne. Czas na ostatni poziom w klubie nocnym i kupione. Widzimy się za moment już w klubie samochodowym, żeby go stuningować.
Dobra, czas na tuning. Ulepszenie pancerza zawsze 100% biorę. Hamulce oczywiście rajdowe, zderzaki, przedni zderzak. Jak to wygląda? Dobra, wyścigowy przedni spoiler, kolor drugi. Oj, sorry. Wybaczcie za małe cięcie, bo akurat telefon do mnie zadzwonił. Dobra, przednie zderzaki, przedni zderzak zamontowaliśmy. Tylny dyfuzor. Dobra, zobaczmy, co tutaj mamy ciekawego. Ten mi się tak w zasadzie podoba, ale no on jest taki dość popularny, więc otwarty dyfuzor GT. Weźmiemy silnik. Wow! A co tu się stało w silniku? O kurcze. Ulepszenie poziom 4. Łocie panie. Ale numer. O kurde. V12, V8. Dobra, no weźmiemy ten V8, ale zobaczcie, przyczepność dodaje trochę. Dobra, wyścigowy V8 za 18 koła. Osłony silnika, ale numer. Weźmiemy chyba tą, bo chciałbym, żeby ten napis jakkolwiek tego ocelota na silniku był jakkolwiek widoczny. Dobrze, wydech. Jakie tu... Jo pierdziele, jakie cybuchy. Niektóre. Ale numer. Wow. Wow. I to biorę, to mi się podoba. Grille. Jaki to by grill walnąć? A to co to jest? Kratowane. Aha, bo to jest karbonowy. A to akurat mi się nie Nie. Wiecie co? Karbonowy kratowany grill. Ja wolę, żeby on tak wyglądał, niż coś tam w środku było widocznego. Przechodzimy do maski. Jaką maskę? Kurczę. No nic, dobra, wezmę tą karbonowa zawodowa maska. Klaksony nie, światła to sobie standardowo białe bierzemy. Styl neonowy, przód, tył i boki standardowo. Kolor jeszcze nie wiem, bo ja jeszcze nie wiem, czy lakierowa... Aha, tutaj nie ma oznaczenia. Dobra. No to poczekajcie, to ja tylko... Gdzie my byliśmy? W światłach.
To zestawy neonowe, kolor neonowy, żółty. Wezmę. Akurat żółty zostawię, nie będę lakierował go w inny sposób. Na razie powiem, bo fajnie mi się podoba ta fura. Lusterka. Lekkie lusterka w kolorze dodatkowym. Tablica, no to wiadomo, standardowo. No kurde, jak zwykle lakierowanie, nie? Dach. Karbonowe turbulizatory. Wow. Taka nazwa. Progi. Szkoda, że tego oznaczenia nie ma, ale nie narzekam, bo tu naprawdę fajnie się modyfikuje ten samochód i on ładnie on wygląda, podoba mi się. Zawieszenie rajdowe oczywiście, skrzynia biegów rajdowa, turbo, no musi być turbo, jak, gdzie bez turba. Koła, kolor kół, aha. A koła zostawię, wiecie, bo to akurat do niego. No oczywiście tylko ulepszymy na kuloodporne, żeby nam nie przebijali szyby, wiadomo, limuzynowe. Szkoda, że nie było spoilera. Ale no nic. No i to byłoby na tyle z tuningu. Jestem pozytywnie zaskoczony, ponieważ no, fajnie się go modyfikowało. Pod tym względem wykonano rzut ekranu. Aha, coś kliknąłem. Pod tym względem, że był duży wybór. Był duży wybór tego tuningu. Samochód prezentuje się w ten sposób. Szkoda, że tylko oznaczenia nie było, ale nie narzekam. O, to jest piękne. Te wydechy, no cud malina. No i aha, fajnie, ja pierdzielę, wziąłem specjalnie tą osłonę kratowaną do silnika, żeby napis było widać, a zapomniałem, że ja szyby będę przyciemniał. I teraz nie widać. No nic. Ważne, że jest wentylacja. Jak on... Ło, kurde, jak on się dobrze prowadzi. Ja pierdzielę. Driftować nim można nieźle. Przyspieszenie już jest mega. V8 robi swoje i w ogóle światła te tylnie są zarąbiste. Wow! Chciałem trochę... Ups. Chciałem trochę bardziej, ale dobra. Słuchajcie, wytestujemy, przetestujemy teraz w tym momencie hamowanie. Rozpędzamy się i hamujemy, tylko poczekajcie, żeby na prostej. Hamuję.
No, te hamulce mogłyby być lepsze, powiem wam, ale i tak nie narzekam. Przyspieszenie? Spoko. Moim zdaniem spoko, robi tutaj dobrą robotę. I teraz pojedziemy na autostradę. W ogóle dobrze się nim steruje. To jest auto takie lekkie, bardzo łatwe do opanowania. Podoba mi się. Można nim driftować. Trochę mogłoby być bardziej skrętne, ale jest ok. Gdzie my wjechaliśmy? Aha, dobra, jedziemy sobie teraz pyk, na autostradę. O kurde, nie na ten pas chciałem, sorry. Jak obrażenia? No na razie wytrzymuję samochód. Dobra, będziemy przy 100. Aha, jeszcze nie sprawdziłem, kurde, tego, prędkości. No to jedziemy, jesteśmy rozpędzeni. I moim zdaniem... Kurde, prędkość jest spoko. Nie, spoko jest. I teraz drift. Dlaczego mi zahamowało? Ja nie nacisnąłem, że chcę zahamować. No ale podriftować się da. Przyspieszenie jest ok. Prędkość jest ok. Hamulce mogłyby być lepsze. Ale kurde, no powiem wam, na razie to same plusy ten samochód ma. Matko jedyna, widzieliście to? Ja pierdzielę, jak to lata! Lata jak, nie wiem, kurde. Ale zarąbisty samochód. O kurcze. No, obrażenia, jakkolwiek te obrażenia wytrzymuje samochód, nie? Ach, gdyby nie te drzewo, ale ładnie, fajnie lata, fajnie fruwa, dobra. Nie ma co przeciągać, słuchajcie, on mnie kosztował, ten Ocelot XA21, kosztował mnie 2 375 000 dolarów. Oczywiście dolarów GTA. I powiem wam, to jest jedna z moich lepszych fur. Jest po prostu mega, mega zarąbisty. Nie wiem, bardzo dobrze mi się nim prowadzi. Polecam go.
Bardzo, bardzo go polecam i czy jest wart swojej ceny? Oczywiście jest wart. Nie dość, że bardzo dobrze się nim właśnie prowadzi, dobrze skacze, dobrze przyspiesza, dobrą ma prędkość, to na dodatek w klubie samochodowym można go bardzo ładnie, fajnie zmodyfikować. Jedyny minus jest taki, że nie można dodać do niego oznaczenia, nie ma żadnego oznaczenia, ale tak, kurde, no poezja, bajka. A więc to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Kolejny samochód do naszej kolekcji. A my widzimy już się w kolejnym odcinku z serii Kupuję wszystkie auta w GTA Online. Jeżeli Wam się podobał film, zostawcie łapkę w górę, kliknijcie subika i kliknijcie dzwoneczek. Na razie trzymajcie się, cześć.